Cześć, ja nazywam się... No cześć, jestem Szczupak, do widzenia. Aha. FNAF 2, noc pierwsza, lecimy. No nie, no co? Aha, dobra. Noc pierwsza. Powracamy z przechodzeniem FNAFa dwójki, tym razem, bo już jedynkę przeszedłem. A to panie. To panie. A widzowie, to będzie łatwe przechodzenie FNAFa. Będzie łatwe w tym odcinku. W tym odcinku, bo wiadomo, następny odcinek FNAFa to najprawdopodobniej będzie trzecia noc. No. Więc no. A pierwsza noc to żaden problem. Widzowie. W ogóle jak to nie jest? Jak? Dlaczego? Dlaczego, widzowie, dlaczego to nie schodzi Music Box? To tak wolno. W porównaniu do nocy drugiej, w nocy drugiej to bardzo szybko, to szybko spada. Dobra, no to jako już to jest noc pierwsza, to mogę sobie zobaczyć scenę. No obracaj kamerę. Dobra, jesteście. On chyba zostaje. Tak, w pierwszej nocy zostaje. Walny śmieć. O, Dobra, już jestem. Już jestem, tak praktycznie. Nie wiem, czy było słychać, czy nie było słychać. Więc na razie no nic nie ma. Jak to? Jak to? Nie ma, nic na serio wszyscy.
Widzowie, kliknąłem Escape, co oznacza, że wychodzę z gry. Więc przepraszam bardzo. O, dobra, jest. Przepraszam bardzo. Może być nowa gra w sumie. Niech będzie nowa gra. Widzowie, super! Jak takim tempem będę grał, no to pierwszą noc ledwo co przejdziemy. First night. Pierwsza noc. Ładuje się. Nie, no nie chcę, nie chcę, nie chcę. Poprzednie odcinki możecie zobaczyć w playliście, która będzie. Najprawdopodobniej, tak, na 100%. No i co, no. Próbuję przejść FNAFa. Jak przejdę FNAFa 2 całego, to będę chciał przejść FNAFa 3. Jak przejdę FNAFa 3, to będę chciał przejść FNAFa 4, a później FNAFa Sister Location i może Security Breach. Może, że tak powiem. Ej, akurat jak przejdę, to wtedy bym chciał... Jak przejdę, to może DLC Ruin bym przeszedł. To tak. Znowu chciałem kliknąć Escape. Press and hold. O, dobra, minęło mi się. No przecież to w ogóle nie... Ta bateria w ogóle nie schodzi. Nie wiem, możecie napisać, z jakiej gry chcecie odcinek, to może bym nagrał. No. No. Przecież to nawet nie trzeba... Nie wiem, czy coś zbagowało?
Nie, no mi się coś zbagowało, czy co, że to tak... A! Dopiero od drugiej. Albo od drugiej animatroniki działają. Okej. Ej, dobra. Dobra. Witam. Bardzo nikt nie. Daj mi tu. No dobra, już się zatrzyma, ojej. Dobra. Na razie nic nie ma, no. I tak ogólnie, jeśli chodzi o FNAFa, może bym przeszedł FNAF Worlda, może FPS-a, a może bym przeszedł FNAFa UCN 50 na 20. Co będzie ciężkim zadaniem, no ale no. To mówię, możecie napisać w komentarzu. Następny odcinek, no będzie jutro. A, oczywiście. Okej, czyli Chica jest tutaj. Oczywiście. Warta w nocy. Jej. No i Freddy przyszedł. Kiedy przyjdzie ta Chica? Kiedy Chica przyjdzie?
Kiedy? Kiedy przyjdzie? No? Może z piąta, no przychodź w końcu. No przychodź w końcu, no proszę cię. Nie no. Nie no, jak mi nikt nie przyjdzie do szóstej, to nie wiem, jaka to jest pierwsza noc. No. No proszę. No. Nie no. No chyba nie żartujcie sobie tak. Halo. No i jest piąta, no i szósta. No i co mam myśleć? Co? Że w ogóle mnie nie zaatakowali? Ojej, no przepraszam bardzo. Oczywiście nie chcę rozmawiać z Gajem. O, teraz to od początku leci. A teraz no czekać w zasadzie na dźwięk. O ile w zasadzie tutaj chyba już Foxy może atakować. Chyba. Bo już nie pamiętam. Ile? 3 miesiące temu grałem? Nawet więcej. 4. W maju chyba. Freddy, no na razie noc druga. Jak zginę, to tyle, to zginę. I trudno.
No ty Mangle jedna. Ty Mangle jedna. No czemu ty tam siedzisz? Tylko dźwięk jest dziwny. A tylko mi nie przychodź. A nie przychodź mi. Chciałabym w tym odcinku przejść dwie noce. Nie, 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 nie ma ciebie. Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie. Nie. Nie chcę ciebie, śmieciu. Balon. Balon. No, Chica. Nie, no nie, no nie, nie. Czemu on jest? Czemu on jest w tej grze? Czemu? Dlaczego? No nie, no. Nie, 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 nie hajuj mnie. Nie, nie chcę się z tobą, nie chcę się, nie, nie. Odejdź, odejdź ode mnie. A tylko cię, odejdź, odejdź ode mnie, śmieciu, odejdź, odejdź, nie, nie, o kur... O, poszedł se. Przynajmniej, przynajmniej se poszedł. No i Mangle jeszcze. Dobra, daję radę. Co? Mangle... No jeszcze boli. Bo chyba se żartujecie. No co nagle mnie atakujecie o tej w drugiej? Trzeciej już. Ludzie, nie atakujcie, w sensie nie ludzie, roboty. To nagle się odpaliliście tak o tej trzeciej. Tu najpierw Balloon Boy, później Mangle, później ten, Toy Bonnie. Ludzie, no. Nie, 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 no, ktoś już wchodzi do wentów. Ktoś już wchodzi do wentów. Ktoś po wentach chodzi. Teraz tylko kto? Mangle, Balloon Śmieć, Toy Chica, Toy... czy Toy Bonnie?
Teraz kto przyjdzie? Nie, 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 czemu mi hallowujesz? Dobra, poszedł sobie. Nie, haj, nie, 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 nie chcę się z tobą, nie chcę cię widzieć. Nie, nie chcę cię, nie chcę, nie chcę. No i no, no zapalić. Ej, no nie chcę się z tobą, nie chcę cię widzieć, wam śmieć jeszcze. Nie chcę cię widzieć. No idź. Chodź. O tak, to Freddy, tak, to Freddy. Tak, to Freddy. No co nagle mnie atakują? Tu Freddy zaś. Nie no, od tej trzeciej, od końcówki drugiej nocy, drugiej nocy, drugiej w nocy. Drugiej, od końcówki drugiej AM, czyli już prawie jak była trzecia, to nagle się odpalili. Nagle tu jeden, tu drugi, tu trzeci. Nie, nie, idź, idź. Tylko nie wchodź, nie wchodź do biura. Nie wchodź. No właśnie. No idź mi jeszcze ten przychodzi na końcówkę nocy wszystkich. Nie. Nie, jeszcze mi Mangle przychodzi. Ja zginę w tej nocy. Jeszcze już chciałem maskę. Ludzie, no Mangle. Nie no, co jest? Co to, co jest? Nie, co jest w tej nocy? No nie no. Idź mi stąd. Idź mi stąd. No dobra, poszli se. Co jest w tej nocy? Co tu się działo? Dosłownie ledwo przeżyłem tą noc. Dosłownie tą noc ledwo przeżyłem. Widzowie. A. Cześć, Bonnie. Hello, Bonnie, I'm Freddy. Cześć, Bonnie. Cześć, Chica.
No i co no? Ktoś mi może wytłumaczyć, o co tu chodzi w tych scenkach? It's me. Tak, to ty jesteś. Trzecia noc, której w zasadzie nie chce mi się przechodzić. Nie w tym odcinku, na pewno. Powiem tak, nie w tym odcinku. Więc widzimy się w następnym odcinku. A niech mnie ona zabije. Póki mnie nie zabije, to ja jeszcze siedzę. Ale widzowie, jak ktoś dotrwał do tego momentu, to bardzo dziękuję, jak ktoś dotrwał do końca i obejrzał cały film, obejrzał do końca. No, oczywiście, że FNAF 2. No co, no i co powiem, no. O kurde, o kurde. Widzimy się w następnym odcinku. Na moim kanale. Już chyba jutro nagram. No i cześć!